Pokażemy coś ludziom. Widzicie te wszystkie smugi, które powstają? To jest mikrofibra, ona była prana, świeżutka. Czyszczę telewizor, bo się pojawiły kropki. Zobaczcie, co się dzieje. Czyszczę szmatą i... Kurde, zamiast być coraz lepiej, to jest coraz gorzej. Mam tutaj coś takiego jak magiczny papier, który nie jest świeżo wyciągnięty z pudełka, bo jest brudny, uwalony, już go używałem wielokrotnie. Przecieram parę razy i wszystko znika. Czajcie to? Bez wysiłku, bez niczego. Po prostu sobie jadę. To jest kurwa magia jakaś, nie?
A spróbuj jeszcze bardziej tutaj po lewej.
Tu?
No, bo tutaj widzę, akurat mój obiektyw widzi to. <laughs> Wow.
Jest kozak, co?
Ale schodzi wszystko.
Chłonie jak się ma.
Wiesz co, zasłoniłeś swoim cieniem te smugi.
Bo nie ma ich po prostu, no.
No już nie ma. <laughs> No i teraz poproszę wszystko mi tak ładnie wysprzątać.
<laughs>
<laughs>